Mistrzowie i nauczyciele, chciałabym się dowiedzieć, co jest ważne w marcu, na co zwrócić uwagę, w którą stronę podążać, gdzie przekierować swoje skupienie. Świadomość zagrożenia, która dociera z zewnątrz, wpływa nie tylko na emocje, ale także na wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa. Kiedy dajemy się pochłonąć emocjom, kiedy cały świat staje w obliczu emocjonalnej burzy wewnętrznej, gdy odczuwamy brak spokoju, bo nie zgadzamy się z tym, co jest, kiedy emocje lęku uderzają z każdej strony, emocje lęku przed czymś, co zostało zakodowane w świadomości świata, w świadomości ludzi, stworzyło osobne pole energetyczne, w którym jest brak zgody na to, aby ludzie walczyli przeciwko ludziom, powoduje, że nasze biopole, że biopole każdego człowieka jest nadwyrężone, jest wrażliwe na energię dobiegającą z zewnątrz. W tym momencie najważniejsze jest skupienie na swojej wewnętrznej mocy, mocy miłości, po to, aby zasilić ją energią bezwarunkowego światła, światła płynącego ze źródła, od Stwórcy, z wszechświata, tego czystego światła miłości, bo im więcej, im mocniej skupimy się na tej iskrze mocy, na tej iskrze spokoju i harmonii, tym fala energetyczna, tym promienie wychodzące z naszego wnętrza Będą silniejsze i mocniejsze. Miłość harmonizuje wszelkiego rodzaju agresję. Miłość transformuje każdy lęk, złość i smutek. Miłość jest kluczem. Kiedy więc skupiamy się na swojej wewnętrznej mocy miłości, na swoim wewnętrznym świetle, wówczas emanuje ono na zewnątrz, tworząc potężną falę mocy. Kiedy każdy człowiek, każda istota skupi się na tej wewnętrznej mocy, na tym świetle, wówczas fala ta będzie tak potężna, że zbalansuje rodzącą się agresję. Miłość jest tym uczuciem, które neutralizuje. Pomoc zewnętrzna jest ważna, ale to, co w naszym wnętrzu, to, co stworzysz wewnątrz sobie, tą oazę spokoju i miłości, którą będziesz wysyłać na zewnątrz, przetworzy ona agresję, doda siły osobom, które jej nie mają. Każdy będzie czerpał z tej energii miłości, z tego światła. Energia miłości jest potężna. Kiedy każdy będzie ją zasilał wewnątrz sobie, stanie się tą iskrą, tym małą iskierką, tym małym światełkiem, które będzie rozpalać kolejne ogniwa. Kiedy one się połączą, kiedy ich siła zacznie przedzierać się przez mrok, wówczas zostanie on rozświetlony. To siła miłości jest kluczem do zneutralizowania agresji. Kiedy czujesz wewnętrzny spokój, masz jasność w obliczu tego, co się pojawia. Potrafisz podejmować decyzje płynące z serca, a nie poprzez dostrajanie się do danych emocji. Kiedy jesteś wypełniony miłością, podejmujesz decyzję z głębi swojego jestestwa.
I wtedy te decyzje są właściwe, prawdziwe, kierowane miłością. Wypełniaj się energią miłości. Codziennie rozpalaj swoją wewnętrzną iskrę, aby stać się światłem, połączyć się z miłością bezkresną, bezwarunkową źródła, Stwórcy Wszechświata, aby neutralizować to, co się dzieje, aby neutralizować wszystkie te emocje, które wzniecają burzę. Zacznij od środka, od siebie. Wypełniaj się tą miłością i pozwól, żeby fala światła rozprzestrzeniała się. Tu, teraz i zawsze. Dziękujemy.